Z wojny w Bośni mówi do Państwa reporter wojenny Alan Leśniewski. Zbliżamy się właśnie do budynku opanowanego przez siły koalicji, gdzie dowódcą jest pan Marcin i zaraz przeprowadzimy z nim wywiad. Tak, tu już się zbliżamy, widać.
Prawo, lewo,
Tak.
środek, środek, prawo, lewo, albo środek, okej?
Tak, słyszymy już pana Marcina. Jest pan Marcin. Dzień dobry.
Dobry.
Jestem reporterem wojennym z gazety Żołnierz Polski.
No, witam, witam.
Jak tam? Jak idzie? Co na wojnie?
A ty kurwa co? A nie zapierdalamy się tak kurwa, widzisz tutaj laski, tutaj dupy, tam. Jest fajnie, chuj, nie no.
Ogólnie jak sytuacja w pana szeregach wygląda?
Co?
Jak wygląda sytuacja w pana szeregach?
Jak to fala? Pas na jajach. Ale jest dobra.
Widzę, wróg się zbliża.
Emocje, adrenalina, wszystkim chce się strzać, nie?
Tak.
No, wiesz o co chodzi. Ile metrów?
Rozumiem, rozumiem.
Na oko, zawsze mów. Albo mów gdzie orientacyjnie, budynek czy co?
Dobrze, bo widzimy, że pan Marcin prowadzi tutaj bardzo ostrą obronę, także będziemy się wycofywać. Jeszcze później najwyżej wrócę. Tak, pan Marcin dostał atak padaczki. Taki wojenny. O, jest pan Spartan, tak! Dowódca obrony mobilnej.
Witam.
Co tam, witam ponownie.
Witam ponownie.
Co tam pana słychać od ostatniego czasu? Coś się zmieniło?
Co się zmieniło, na widać teren się zmienił.
No właśnie, front się zmienił, bo jesteśmy w Bośni teraz.
No niestety. Dają nam nieźle w kość, ale obrona jest jak na razie przygotowana. Mamy obronę z tych resztki budynku. Mamy obronę na jezioro. Tam w krzaczkach ładnie chłopacy sobie czekają. Obronę od flanki, więc czas okaże, co się stanie.
Miejmy nadzieję, że wygramy.
Miejmy nadzieję. Niestety.
Siły koalicji zawsze muszą wygrywać.
No niestety za to mi płacą, nie?
<laughs> Dobrze, nie będziemy przeszkadzać, wrócimy później najwyżej.
Dobrze.
Musimy wyrobić 100% normy.
A teraz pójdziemy, nie będziemy <clears throat> przeprowadzać wywiadu z dowódcami. Spytamy się jakichś normalnych żołnierzy, zwykłych szeregowych, jak im się wiedzie żołnierski żywot. O, tam widzę już jednego jest tam snajper chyba. Tak. Tak jest, pan Mastiff. Tak, już go poznałem, tego ryja. Tak jest. Jest pan Mastiff, nam pokazuje, że musimy z nim przeprowadzić wywiad. Witamy. Reporter wojenny z gazety Żołnierz Polski, witam.
Pokój!
Witam. Chcieliśmy tutaj zwykłych żołnierzy, nie dowódców. Jak panu się żyje tutaj? Co pana słychać?
Co chwilę umieram.
Co?
Co chwilę umieram.
Ile to już razy?
Kurwa, kilka będzie.
<laughs> Ile pan zabił już?
Pięciu.
5. Nieźle. O, idzie.
Panie Masti, dlaczego kurwa okop jest wolny?
Bo nie widziałem. Tam jest chłop?
Tak, tam jest chyba okop, no, z tego co widziałem.
Aha, fajnie.
Tak, dowódca obrony mobilnej pan Spartan się schował. Głupia pipa, nie umie się strzelać. W ogóle nie wiem, kto mu dał broń do ręki, ale dobra.
Spartan! Na wprost!
O, jest wróg, jest wróg. Tak, widzimy wroga. Dobrze, jest zagrożenie życia. Muszę stąd się ewakuować. Zobaczymy się innym razem.